Siema, siemaneczko, z tej strony Sus. Eee, w dzisiejszym odcinku nagrywam trzy. Nie w ten, będzie, że po prostu tak sobie ja chciałem sobie zrobić trzy, no ale no tak sobie myślę, a dobra, myślę, czemu. O, prosto tak miałem po czym, no to no, Timothy'ego nie miałem. Dzisiaj próbuję ożywić Boba na, na pięćdziesiątych którychś tam drzwiach. Bo podobno się da, tylko trzeba mieć tabletki. Więc trzeba mieć. No jak się nie ma, no to niestety mi się nie da. I kolejny raz! Dobra. No! Bateria, serio! Mm. Dziesiąte drzwi i już leci. Dziesiąte czy to będzie psuć za chwilę. Nie ma. Już mnie stać na tucek. Nie na tucek, na tucka. Muszę mieć kasę, jeśli nie znajdę tam czegoś. Też um, Z tego co wiem, wiem jak zrobić ten achievement z riftem. Jest, są dwa achievementy z riftem. Ja już miałem achievement, żeby coś włożyć do riftu. Ale nic? Ale że... Że nic? Ale że tylko... Nie tabletki, bo tam były. Jest okej. Okay. Teraz już zapomniałem jakie. <laughs> Nie, nie, nie trzeba to tak. Po co mi plasterek? To nie Flory dwa. Po co mi są plasterki? Floor drugi jest cięższy, ale więcej itemów ma, ale Floor jeden jest łatwiejszy i ma mniej itemów. To jest taka mini teoria, ale to nie tak. Na florze jeden bardzo rzadko się znajduje na przykład jakieś, nie wiem, no takie rzeczy rzadkie. No na tym, na przykład plaster. Bardzo często. Znaczy bateria na przykład. No ale bardzo często tam występuje. A tu? Nie ma. Ale na Flory dwa jest często. Może znaczy kasa. No chyba nie będę speedrunował, bo to tylko ten. Przeszkadza. Nie się już tutaj.
Jak będzie dup, to tam pokażę swój trik. <gasps> Świeco! Nice! Dlaczego się nada? Tylko trzeba ostatnie drzwi. Trzeba do riftu włożyć. I wtedy się dostaje achievement. Ja miałem już w rifcie, ale niestety to było przed tym achievementem. Jeśli ten, jeżeli jestem osobą, która wygrały giveawaya, no to i to możemy jeszcze trzy dni. Nie licząc tego dnia. Jeśli się nie zgłoszą, to po prostu przepadnie i nie będzie. Serio bateria. O, kluczyk. Okej. Okay. Tak leży sobie normalny kluczyk. W ogóle pod tą maszyną może coś być ukryte. Teraz mam kasę tam ukrytą. Widziałem zawsze kasę, ale ja wiem czemu nie podniosłem, więc trzeba zawsze sprawdzić. Może na przykład taka świeca wystawać. Bo tam jest jakiś podobno glitch.
Jest jakiś podobny glitch taki, że się po prostu mm, nie ten, że po prostu po prostu się nie da ten, po prostu coś tam źle jest zrobione i, i czasami się nie da podnieść na przykład kasy. Czasami się da i po prostu mogą po prostu tam być. Bo to, ten, potem o, podobno też tak to nie ma w ogóle tak, w ogóle to jest, jest takie dziwnie zrobione, że tam się nic nie pisze, a niby coś jest wpisane. Więc trzeba zawsze sprawdzać, czy nic nie ma. Jak to było bezużyteczne, to teraz trzeba na to klikać. Chyba od wczoraj do drugiego tak się stało. Łódźka. Teraz pokażę ci trik. Zobacz. <laughs> I mogę przewidzieć, jaki pokój jest następny, więc to jest z dźwignią. A tutaj jest ten. Tam jest box. A zawsze po prostu jak du, du, przy dupie, um, no przy tym potworku, o, tutaj jest dobry przykład. O, da się e, głowę wsadzić i da się zobaczyć, czy jest tu, czy nie. Uuu, oczka, dzień dobry. Oczka. <laughs> O, kaska. Nie. Prawie bym otworzył te drzwi i bym i było już po mnie. Ale ostatnio zauważyłem, że jako bardzo dużo się pojawia. Żółte. Żółte. Nie, tu nie ma. Okay. No i wiedziałem też, gdzie jest, jest pokój. <laughs> Może być, bo wiedziałem, że tutaj jest zejście. <laughs> Widziałem, w którą stronę idzie. Szkoda, że teraz tylko sześć itemów da się mieć. Dwa oczka, trzy oczka, cztery oczka, pięć oczek, sześć oczek, siedem oczek. O, duże czerwone oko miałem. Na ekranie. Czasami się pojawia. Dawaj kasę. Oj, się przestraszyłem.
Dobra, dużo mrygało. Może lecieć. Dobra, i teraz już nie wiem, jakie drzwi są. Tutaj jest dalsza tekstura. <gasps> Drugi raz mam. No. A tam jest cienka tekstura. Tylko jeden pokój. I tu już wiem, że jest sick. No nie. Dobra szafa. I klikają. Jak się tak odwróci, to te oczka i ta lampa stworzyły L. <laughs> Wróćcie sobie e, e, tak, tak, e, żeby było e, albo sobie było ten. No normalnie to jest L-ka. <laughs> Ocz, oczka pokazały, że L. This is a painting. Wow, wiem, że to painting. Podobno na Seek Chase'ie na stoliku może się pojawić. Więc ten stolik sprawdzę teraz. Nie ma. A! Dobra. On jest tuż za mną. Jakby nie było tego Guiding Light trzydzieści siedem, to by ten, to by było trudne, naprawdę sick. A, w, a na tym, na The Minesach jest moment, jest na drugim seeku taki moment, że właśnie nie ma tego Guiding Light. trzydzieści osiem. trzydzieści osiem.
To te drzwi. Bo to na pewno nie. Bo za szybko. Wtedy gdzie jest te drzwi? Jezu, jak szybko. Tam chyba była szafa nawet. Mam rację? Nie. Ja cię. To było? Nie. Nigdzie nie było szafy, tylko ta jedna. Nie, gdzieś była jedna. No i dobra jest. Jezu, jak on szybko leciał. Moim zdaniem on czasami za szybko leci, a czasami za wolno. No co za chwilę będę miał? Mówiłem. Już po prostu jak słyszę psyt, to od razu ten. Te takie ciche psy, to od razu się rozglądam, bo wiem, że gdzieś on będzie. I tutaj jest. Tylko nie słyszałem. To jest ten dźwięk. To takie, jakby ktoś szeleścił czymś. No znowu? Ja nie mogę. Czasami da się nie wyłapie, jak się jest w tym, w takiej szafce, tylko trzeba kucnąć, mieć wszystkie te szafki otworzone i iść ciągle w szafkę. I wszystkie pokoje teraz to będą ciemne. Super! I pięćdziesiątka. Ale bym był zły, jakby dasz leciał. A tutaj nie ma nigdzie, a zawsze szafy. Ale bym był zły. Bo chyba, a może się rozgliczować i puści Dasha. Chyba.
Tutaj jak stoi, to może być e, ten, kościany klucz. Lasek do ten, e, tutaj często czasami jest ten, często jest na odcinkach, no ale dzisiaj niestety tego nie ma, bo nie był aktywny. No i o, widzę książkę na lewo. Na prawo chyba też nie. Ale tu na pewno jest. Tutaj też jest. Też trzeba to słuchać. Czy gdzieś nie... A tam, nie ma dźwięku. Tu nigdzie nie ma. Oho, tutaj jest przejście. Coś, trzy książki w jednym miejscu. Księga tam jest. O nie, ona tu idzie. Szybko. Kartki nie wziąłem! Nie wziąłem kartki! Ale błąd zrobiłem. Dobra, mam nadzieję, że mam wszystkie. Jak byłem na dole tam na lewo, to powinienem już wziąć kartkę. Ale faila zrobiłem. Patrzę? Słuchaj. W ogóle raz mi się tak zgliczowało, że mogłem ten, bez kucka chodzić. No nie wiem, gdzie ona na górę idzie. Nie idzie. Chyba mam wszystkie. Nie jestem pewien.
Teraz miałem klucka przed figurą. I ten, chwilę mnie nie było. I ten. Nie wiedziałem, że za mną była figura. I wzięła mnie od tyłu. Ale do tyłu. I ja nie widzę ko... Czy ja serio Screecha miałem? Teraz? Nic? Nie miałem. Nie wiem, co to jest za obraz. Co? Przecież ja ciągle na kucku. <laughs> Dobra, to, to, to w tym odcinku. Nie.